Cześć, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera kropka p l. Witam Was serdecznie i na moim blogu dużo jest mowy o spełnianiu swoich marzeń, o realizacji swoich celów. I ja jestem zdania, że trzeba ciężko pracować nad celami, realizować jakieś pasje biznesowe, zarabiać pieniądze, ale czasem też trzeba siebie nagradzać, bo takiej motywacji pozytywnej również potrzebujemy. No i dzisiaj Wam pokażę, jak ja się nagradzam, co robię, żeby się troszeczkę wynagrodzić. I jestem akurat na lotnisku, takim małym lotnisku niedaleko Krakowa i będę za chwilkę skakał z samolotu na spadochronie. Jedno, jest to jedno z wielkich moich marzeń, które postanowiłem w końcu spełnić i już za chwileczkę zobaczycie, jak taki skok wygląda. Ja Was zachęcam do ciężkiej pracy i do realizacji swoich pasji, marzeń i celów. Także do zobaczenia zaraz wysoko gdzieś tam.
Wow! Ja pierdolę, to ja powiem. Masakra.
O, w drugą stronę.
Uff. Super.
Okej, jak?
Och, no, rewelacja. To coś pięknego.
Piąta.
Dziękuję. Uff.
Już cię uwalniam. Elegancko. Możesz wstać.
Wow, to było coś niesamowitego.